No Hesiu, no co, wielki tydzień znowu przed nami.
Siema, siema, siema.
Dzieje się wiele. Co, co przed nami, jakie koncerty?
Ojejku, no zobaczcie sami, dzieje się naprawdę bardzo dużo. E, gorąco was zapraszam na najbliższe koncerty. Jest Andre, jest Jorgus, e, Ekstazy e, i Pudzian Band w niedzielę.
Czy będzie wielkie zamieszanie na Pudzian Band?
Będzie się dużo działo, bardzo dużo. <laughs>
Który koncert utkwił ci najbardziej w pamięci z tych, co były? Czyżby Zenon Martyniuk?
To ja mam ulubioną swoją kapelę, Powerplay, e, mm, Playboys, e, Zenek jak najbardziej, no, jako wyjątkowa gwiazda.